Siemanko! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam świeżutkie nowości i nadchodzące premiery gier w klimacie horroru. Niektóre pewnie już widzieliście w ostatnim wideo, ale tym razem skupimy się tylko na nowych horrorach, które można będzie pograć w tegoroczne jesienne wieczory. Tyle tytułem wstępu, raz jeszcze witam się z Wami, ja jestem Mania i zapraszam do oglądania. I już dziesiątego października ponownie będziemy mogli przeżyć zupełnie nową przygodę w wyjątkowym świecie Little Nightmares. W Little Nightmares trzy śledzić będziemy losy Lou i Alone, szukających ścieżki, która mogłaby ich wyprowadzić z nicości. Uwięzieni w spirali, skupisku niepokojących miejsc, dwójka przyjaciół będzie musiała współpracować, aby przetrwać w niebezpiecznym świecie pełnym złudzeń i uciec przed jeszcze większym zagrożeniem czającym się w cieniu. Po raz pierwszy w historii serii będziemy mogli mierzyć się ze swoimi dziecięcymi lękami razem z przyjacielem, korzystając z trybu kooperacji online lub też w pojedynkę z towarzyszem sterowanym przez sztuczną inteligencję. Tormented Souls dwa. Po wstrząsających wydarzeniach w szpitalu Wildberger, Caroline Walker ma nadzieję na normalne życie u boku swojej siostry Anny. Jednak w kolejnych miesiącach Annę prześladują wizje przemocy i śmierci, które zmuszają ją do tworzenia niepokojących rysunków, które szybko przekształcają się w przerażającą rzeczywistość. Zdesperowana, by uwolnić się od tej dolegliwości, Caroline udaje się do odległego miasteczka Villaes i tajemniczej kliniki położonej głęboko w górach południowego Chile. Jednak za ciepłymi uśmiechami pogodnego personelu placówki kryje się przerażająca prawda, a siostry wkrótce znajdują się w centrum zupełnie nowego koszmaru. Premiera gry już dwudziestego trzeciego października. Dark Fracture to psychologiczny horror, w którym eksplorujesz nieustannie zmieniający się świat, gdzie rzeczywistość zderza się z koszmarami. Stań na krawędzi szaleństwa, wcielając się w udręczoną duszę, zstępując w najciemniejsze głębiny ludzkiej psychiki i kwestionując wszystko, co widzisz. Premiera planowana na końcówkę tego roku, demo oraz prolog do pełnej wersji gry są już dostępne na Steam. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku w Japonii odosobnione miasteczko Ebisugaoka, należące do Shimizu Hinako, zostaje nagle pochłonięte przez mgłę, która zamienia jej dom w nawiedzający koszmar. Gdy miasto cichnie, a mgła gęstnieje, Hinako musi przemierzać kręte ścieżki Ebisugaoki, rozwiązując skomplikowane zagadki i stawiając czoła groteskowym potworom, aby przetrwać. Zanurz się w świecie Hinako, doświadcz urzekającej muzyki, w tym utworów weterana muzyki Silent Hill, Akiry Yamaoki i pięknych efektów wizualnych w porywającej opowieści o wątpliwościach, żalu i nieuchronnych wyborach. Czy Hinako doceni piękno ukryte w terrorze, czy ulegnie szaleństwu, które ją czeka? Odkryj nowy rozdział w serii Silent Hill, łączącej psychologiczny horror z nawiedzoną japońską scenerią. Silent Hill jest już dostępny na Steam.
It has my face. To ma twoją twarz, teraz chcę również twojego życia. Chowaj się, szukaj i spróbuj zabić swojego klona w tej pozornie prostej, pierwszoosobowej grze typu roguelite z elementami horroru. Twój klon ukrywa się w tłumie, gotowy zabić cię, gdy będziesz najbardziej bezbronny. Znieś proceduralną paranoję, szukając swojego sobowtóra, zanim on znajdzie ciebie. Gra już dostępna na Steam. Pigface. Jesteś okropną osobą, która zrobiła okropne rzeczy, a teraz twoja przeszłość w końcu cię dopadła. Budzisz się w opuszczonym magazynie pokrytym własną krwią i słyszysz dzwonek telefonu z drugiego końca pokoju. Wbili ci bombę w głowę i teraz mają dla ciebie zadanie. Pigface to dynamiczna i ultra brutalna strzelanka pierwszoosobowa, w której wypełniasz zlecenia dla tych, którzy cię przetrzymują. Używaj strzelb, karabinów, pistoletów, młotków, min lądowych, granatów, nieważne czego. Po prostu wykonaj powierzone ci zadanie i przetrwaj. Gra już teraz do kupienia we wczesnym dostępie na Steam. Mortal Kombat Legacy Kollection. Wejdź na arenę i wybierz swojego wojownika. Mortal Kombat Legacy Kollection zawiera wszystkie niezbędne gry z początków serii Mortal Kombat. Odkryj legendarne początki serii dzięki kultowym klasykom zręcznościowym, od których wszystko się zaczęło, a także starannie dobranej selekcji najpopularniejszych wersji domowych na Super N E S i Sega Genesis. Zanurz się głębiej w rzadkie i uwielbiane przez fanów tytuły na Game Boya, Game Gear, Sega trzydzieści dwa X, Game Boya Advance i inne, celebrując przełomowe dziedzictwo serii. Interaktywny format dokumentalny Digital Eclipse bada, jak Mortal Kombat zmienił sposób, w jaki społeczeństwo postrzegało gry wideo. Wykorzystując zdigitalizowane postacie ludzkie jako sprite'y graczy w przerysowanej bijatyce sztuk walki, gra zachwyciła graczy, zaszokowała krytyków i położyła podwaliny pod serię, która kwitnie od ponad trzydziestu lat. Posłuchaj z pierwszej ręki oryginalnego zespołu deweloperskiego Eda Boona, Johna Tobiasa, Johna Vogela i Dana Fordena, a także innych ekskluzywnych wywiadów, rzadkich grafik koncepcyjnych, archiwalnych materiałów marketingowych i archiwalnych materiałów wideo. Mortal Kombat Legacy Kollection pozwala graczom zgłębić historię Mortal Kombat, prezentując chronologię fabuły oryginalnej serii oraz obszerne historie postaci i sekrety i wgląd w kulisy ich powstawania. Premiera trzydziestego października. Lock Your Door to survival horror dla max czterech graczy. Twoim celem jest przetrwać, podczas gdy szukasz swojego przyjaciela Darwina. Jako grupa ocalałych będziecie eksplorować otoczenie i stawiać czoła różnym zagrożeniom. Z upływem czasu pojawia się coraz więcej zagrożeń, a wasze nikłe światło gaśnie jeszcze szybciej. Podążaj za wskazówkami Darwina, by dostosować się do nowych sytuacji. Myśl strategicznie i dokładnie planuj każdy kolejny ruch. Premiera gry siedemnastego listopada, ale już teraz można potestować sobie demko.
Maze of Terror. Gra rzuca się w generowane labirynty pełne śmiercionośnych pułapek, zagadek i przerażających stworzeń. Cel jest jeden – przetrwać, ukończyć misję i znaleźć wyjście, jeśli tylko potrafisz. Labirynt słucha, labirynt się uczy. Im dłużej w nim zostajesz, tym bardziej wrogi się staje. Każdy dźwięk, który wydajesz, każdy zły skręt, on widzi wszystko. Gra ma zostać wydana we wczesnym dostępie w trzecim kwartale tego roku. I takim labiryntem kończymy na dziś. Jeśli macie jakieś ciekawe tytuły, które można by tutaj dodać, śmiało piszcie w komentarzach. W następnym filmie postaram się zrobić dla Was przegląd gier, horrorów, niekoniecznie tych najnowszych, ale wartych ogrania, jeśli nie mieliście do tej pory okazji. A co do okazji właśnie, to jest ich teraz sporo na Steamie i chciałabym również podrzucić Wam trochę straszliwych gier w straszliwie dobrych cenach. Jeśli chcecie dostać powiadomienie o nowym filmie, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek powiadomień. Z góry dziękuję za każde, nawet najdrobniejsze wsparcie czy komentarz. I to wszystko ode mnie na dziś. Bajo!